Cześć! Słuchajcie, nagrywam to siódmy raz. Panowie na balkonie obok rozkładają jakąś papę i palnikiem wtapiają ją w podłogę balkonu. Także szumi ten palnik, ja już nie <laughs> mam cierpliwości, nagrywam tak jak leci. Trudno. Słuchajcie, dzisiaj temat, na pewno jak przeczytałyście tytuł filmu, chociaż nie wiem jeszcze jaki będzie, to pomyślałyście sobie, o Jezu, o Jezu, znowu na pewno film dotyczący olej to miej dystans, jesteś najlepsza. Nie. Nie tym razem. To nie w moim stylu. W każdym razie ja wiem, że wiele z Was, wiele z moich widzów, widzek prowadzi swoje kanały na YouTubie. Bez względu na to, jakiej tematyce, bez względu na to, czy to są kanały mniejsze czy większe, każdy z nas boryka się z komentarzami i krytyką konstruktywną czy też nie, pozytywnymi komentarzami czy też negatywnymi. I napisała ostatnio do mnie jedna z Was, że właśnie prowadzi taki kanał, jest on dosyć niewielki, ale bardzo dużo ma nieprzyjemnych komentarzy i co z tym wszystkim zrobić i w ogóle, że na pewno się na mnie uwzięli i tak dalej, i tak dalej. Więc muszę wtrącić swoje trzy grosze, co sądzę na ten temat. Dodatkowo powiem Wam szczerze, że rzadko się wypowiadam tak wprost na temat tego, co się dzieje na YouTubie. Natomiast zauważyłam u kilku vlogerek dziwną tendencję i dziwne <laughs> podejście. Nie będę mówiła konkretnie, o kim mówię. I też proszę Was, żebyście Wy tam nie insynuowały, o kogo mi chodziło, bo to nie o to chodzi. Ja nie jestem tutaj od tego, żeby moje koleżanki po fachu krytykować i jakoś tam je rozliczać z tego, jak one prowadzą działalność. Natomiast ja pewne rzeczy też widzę i chciałam się ustosunkować do tego wszystkiego i po prostu zrobić taki poradnik dla tych, którzy zaczynają i jak sobie z tym wszystkim poradzić. Słuchajcie, zawsze się mówi o tym, że trzeba mieć dystans. Nie da się mieć dystansu. I mówię to Wam z całą odpowiedzialnością po ponad 2 latach nagrywania. Nie da się mieć dystansu. Ten dystans warto mieć, ale nigdy nie będziemy go miały w 100%, tak? Jeżeli widzimy jakiś komentarz typu o Jezu, jesteś głupia, to sobie myślimy, dobra, wpadła przypadkowo na film, nie wie o co chodzi, to tak napisała, tak? Ale jeżeli już lecą inwektywy, jeżeli są dziwne po prostu naprawdę wulgaryzmy i jakieś tam dziwne porównania nas do czegokolwiek, to to zaboli. To pewnie, że to zaboli, bo jesteśmy tylko ludźmi i jacy byśmy nie byli, to zawsze gdzieś tam w nas w środku jest taka tendencja i takie pragnienie do tego, żebyśmy byli najlepsi, żebyśmy się podobali ludziom, żebyśmy byli lubiani. Każdy z nas chce być lubiany, akceptowany i tak dalej. Więc nie da się powiedzieć miej dystans, olej hejterów. Nie lubię tego słowa, ale hejterów olej. Nie da się. Więc co z tym wszystkim zrobić? Słuchajcie, sposobów jest kilka. Można po prostu komentarze moderować. Ustawić sobie na YouTubie taką opcję, że zanim komentarz się pojawi pod filmem, to Wy go musicie zatwierdzić, tak? Ale tutaj jest pułapka. Ja w kilku filmach W kilku filmach, chyba z rok temu, taką moderację komentarzy sobie włączyłam. Natomiast tutaj jest pułapka taka, że możemy troszeczkę popaść w zbytnio sobie cenzurować te komentarze i zostawić sobie naprawdę tylko te pochlebne, a te, które wytykają nam jakiś błąd, które nas krytykują, ale w sposób konstruktywny. Słuchaj, to mi się nie podobało, mogłaś zrobić tak, tutaj powiedziałaś źle, no bo przecież robi się tak i tak, tak? Takie komentarze się zostawia. Bo rozumiem, że możemy odrzucić komentarz, wyglądasz jak, jesteś głupia, jesteś jakaś tam, o matko, zgubiłem się na YouTubie, co ty tak dalej. Tak, to odrzucamy, ale jeżeli ktoś nam wytyka błąd w sposób kulturalny, grzeczny i konstruktywny, no to taki komentarz zostawiamy. No, tym bardziej, że teraz w sprawie Piotrka z kanału Kocham Gotować, ja popierałam Piotrka, ale już tak jeszcze zmieniając na chwilkę temat, popierałam Piotrka, ale ja widziałam, jakie on popełnił błędy w tym filmie, ja wiedziałam, co on zrobił źle, natomiast bez względu na to ja uważam, że o wolność słowa w internecie należy walczyć i żadna firma <laughs> nie będzie nas cenzurować, tak? I pozywać do sądu, więc dlatego się w tą akcję włączyłam. Słuchajcie, ja nie wiem, do czego zmierzałam z tym sokołowym, sądołowym. Aha, już wiem. No i słuchajcie, i skoro my walczymy tak szumnie, tłumnie, głośno o wolność słowa w internecie, tak, róbmy, może żebyśmy mogli robić co chcemy i tak dalej, to dlaczego mamy cenzurować kogoś, kto nam mówi wprost, co nam się nie podobało? My walczymy o wolność słowa, żebyśmy mogli mówić co chcemy, więc dajmy prawo widzom do tego, żeby mogli wypowiedzieć swoje zdanie, tak? To jest proste. Także moderacja komentarzy jest fajnym rozwiązaniem, jeżeli robimy to z głową i bardzo racjonalnie i na zimno. <coughs> Przepraszam. Fajnie jest, jeżeli macie po prostu jakąś bliską osobę, przyjaciółkę, siostrę, chłopaka, kogo tam macie, brata, ciocię, wujka. I może po prostu taką osobę poprosić o moderację komentarzy, jeżeli ktoś po prostu chłodnym okiem spojrzy na to. Także to jest rozwiązanie. Druga sprawa to jest usuwanie komentarzy. To jest bardzo podobnie jak z moderacją, więc tutaj nie ma się co zbytnio rozwodzić, tak? Można komentarz czyjś usunąć, ale zawsze zastanówcie się, jak wy byście się poczuli, gdybyście napisali coś komuś pod jego filmem w bardzo kulturalny, grzeczny sposób i on by wam ten komentarz usunął. No nie fajnie. No nie fajnie, że ktoś tam sobie myśli, a tej zaraz tutaj ukrócę, ja tu rządzę i usunę. Więc zanim usuniecie czyjś komentarz, to o tym pomyślcie. Trzecia sprawa to jest blokowanie użytkowników. I tutaj najbardziej tego nie rozumiem. Ja mam kilka osób, które zablokowałam w swojej karierze YouTube'owej, ale od tych 2 lat myślę, że to było 10 osób, góra 20. Dlaczego? Dlatego, że blokowanie użytkowników to jest świetna opcja, jeżeli ktoś Was, nie wiem jak to nazwać, prześladuje, męczy, czyli pod każdym wchodzi i pod każdym filmem, nie oglądając go, pisze jesteś Tak, no to okej, no to my sobie nie życzymy takiej osoby, bo nam spamuje, bo nam, nie wiem, grozi, wulgaryzmy wypisuje i tak dalej. Tak, taką osobę blokujemy. Natomiast jeżeli ktoś, na przykład jak mi ostatnio pisał, o ja masz odstające uszy, czy coś tam, nie wiem, to mogłam zablokować tą osobę, ale po co? Jeżeli pokazujemy się w internecie, chcemy być oglądani, to blokując sobie widzów, to kiedyś, słuchajcie, zablokujecie sobie całą widownię waszą i zostaną wam dwie osoby, które będą was oglądać. Także pamiętajcie, przy każdym chęci zablokowania kogoś, zastanówcie się, czy warto. I czy jak będziecie tak blokować każdego za każdy komentarz typu o Jezu, ale palnaś głupotę w tym filmie, nie przygotowałaś się. Blokujesz taką osobę, kolejną, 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 kolejną i niedługo nie będzie miał kto Ciebie oglądać. A nie po to to robimy, żebyśmy się same tutaj oglądały, sami się oglądali. Także o tym musicie pamiętać. I jeżeli jeszcze z tymi komentarzami jest tak, że kiedy zaczynacie prowadzić swój kanał na YouTubie, to najczęściej jest tak, że początkowe oceny są w dużej mierze pozytywne, bo dociera do Was tylko ta osoba, która konkretnie jest zainteresowana tematem. Jeżeli wrzucacie film dotyczący paznokci, nie macie żadnych widzów, to jest Wasz pierwszy film, no to nikomu się nie wyświetla w subskrypcjach, tak? Więc ktoś musiał gdzieś tam szukać jakichś filmów o paznokciach i was znalazł, tak? Więc jest zadowolony. Tak, znalazłem film na ten temat, który chciałem. Subskrybuję, łapka w górę, miły komentarz. Najczęściej tak jest. Ale później, kiedy ta widownia się rozszerza, kiedy ta widownia rośnie, to docieracie do większej ilości widzów, bo ktoś tam kliknie Wam łapkę w górę, ktoś skomentuje, gdzieś tam to wyskakuje dalej w aktywnościach, ktoś do Was dociera i tak dalej. I dociera przypadkowo. I kiedy ktoś dociera przypadkowo, to nie rozumie, o co chodzi. Ja to bardzo często powtarzałam i powtórzę Wam po raz kolejny, że pamiętajcie, że YouTube jest taki, taka jest przestrzeń całego YouTube'a, a tematyka urodowo-kosmetyczna, bo o niej dzisiaj stricte mówię, bo do tych dziewczyn, które takie filmy nagrywają, kieruję moje słowa, no to jest taka dziedzina, tak, wąska. I ktoś sobie ogląda na YouTubie tylko teledyski, śmieszne filmiki, gołe baby, nie wiem, czy są, nie szukałam, trzeba sprawdzić. <laughs> I nagle trafia na dzisiaj kupiłam podkład, uhu, ale fajny pędzelek. I nie wie, o co chodzi, sobie myśli, what the fuck? Co jest grane, nie? Po prostu wpada przypadkowo. To uwielbiam ten komentarz, zgubiłem się na YouTubie. Także no, takie osoby, jeżeli im wasz kanał rośnie i zbiera większą popularność, tym takie osoby będą do Was częściej wpadać. I to sobie trzeba uświadomić, że im kanał będzie się bardziej rozszerzał, to i będzie dużo, coraz więcej fajnych, miłych komentarzy, takich pchających dalej do działania, ale też się znajdzie troszeczkę krytyki i komentarzy negatywnych. Także o tym nie możecie zapomnieć. I tak jak mówię, dystans trzeba mieć, ale nigdy go się nie da mieć na 100%. Więc jeżeli właśnie Wasz kanał się bardzo rozwinie, I nagle się okaże, że macie fajnie, bo 50 pozytywnych komentarzy, ale nagle nigdy nie miałyście negatywnych, a nagle negatywnych się pojawia 20. Nie wiecie, o co chodzi, czujecie się po prostu, Jezus, zaraz to rzucę, wszystko wykasuję, albo wszystkich zablokuję, wszystkich usunę, wszystkie komentarze. To najlepiej sobie zrobić po prostu przerwę. Odetchnąć, nie sprawdzać tych komentarzy przez jakiś czas i zobaczyć, co z tego wyniknie. Świetną radą jest też to, jeżeli już macie stałe grono odbiorców, to czasami, kiedy jest jakiś komentarz bardzo negatywny, który mnie dotknął, tak, i się poczułam jakaś tam urażona, to czasami sobie zostawiam, to myślę, dobra, zobaczę, jak to się rozwiąże za 2-3 godziny i może wtedy zadecyduję, tak, odsunąć się trochę od tego. Czasami w międzyczasie już jacyś tam moi widzowie tak wezmą sprawę w swoje ręce, że komentarza już nie widać, bo ma tyle łapek w dół, że został ukryty na przykład. Także to też jest fajne, że ktoś tam jest i was wspiera, jak ktoś was napisze, jesteś głupia krowa, to nie dostanie ten komentarz 100 łapek w górę, tylko zostanie tam, wiecie, zdołowany. Także najlepiej sobie odetchnąć. I raczej bym uważała z tym słowem hater, bo przez to, że to jest tak z angielskiego, to jest takie lekkie słowo. Krótkie, lekkie, szybkie, łatwe do wypowiedzenia. <laughs> Nie do napisania. Natomiast pamiętajcie, że hate, hater to się wszystko wiąże ze słowem nienawiść. Bardzo mocnym słowem, które jest, no ma dużą moc w języku polskim, tak? Nienawiść to jest według mnie jedno z najsilniejszych negatywnych uczuć, jakie istnieją, jakie możemy my w języku polskim nazwać. I jeżeli ktoś Wam napisze, nie podobał mi się ten film, bo wszystko pomyliłaś i po prostu zamiast opowiadać o odżywce, to ty mówiłaś o szamponie i w ogóle tam nie ma SLS-ów, a ty powiedziałaś, że są SLS-y i nie podobało mi się to i następnym razem się bardziej przygotuj, tak? Ktoś Wam tak pisze, taką radę, no i następnym razem się bardziej przygotuj, bo pomyliłaś tutaj to z tym i wyszło niedobrze. To zastanówcie się, czy taką osobę chcecie nazwać hejterem. Czy ktoś, kto Wam wytknął błąd, ale w sposób kulturalny, rzeczowy i konstruktywny, jeżeli taką osobę chcecie wiązać z słowem nienawiść, to gratuluję. I tutaj nie ma co komentować. Także uważajcie na słowo hejter, trochę oddechu, uważać z blokowaniem komentarzy, z usuwaniem, z moderacją, żeby nie popaść w samozachwyt i nie zostawić sobie tylko samych super, o jak jesteś fajna. Tak nie o to chodzi. Wszystko podpisujemy swoją twarzą. Wiadomo, że pewne komentarze mogą zaboleć.
Ale żeby zacząć nagrywać filmy na YouTube'a, to trzeba mieć odwagę i trzeba się z tym umieć zmierzyć. Jeżeli tego nie potraficie, to może po prostu to nie jest dla Was. To może, nie wiem, lepiej prowadzić bloga, albo zająć się inną dziedziną internetową, czy w ogóle znaleźć sobie inną pasję. To tyle ode mnie, tak podsumowując. To wszystko, co się dzieje ostatnio na YouTubie. Nie ostatnio w sumie, bo to zawsze, zawsze takie osoby się znajdują. I też radząc po prostu Wam, którzy prowadzą swoje mniejsze, większe kanały i piszą często do mnie, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Mam nadzieję, że Wam pomogłam i że miło się mnie oglądało. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia następnym razem. Cześć!